Cześć, siemanko, jestem Spiegol i witam w kolejnym odcinku poradnika Minecraftowego, czyli gramy survivalowy let's play tak zwany i pokazuję przy okazji, jak przetrwać w świecie Minecrafta. Zapraszam na kolejny odcinek. I dzisiaj zastanawiałem się, co nakręcić tak naprawdę dla Was. Zastanawiałem się, czy nie wykończyć tutaj wnętrza, czyli zająć się podłogą, ścianami, dekoracjami, paroma po prostu dekoracjami, że tak powiem, tak jak na przykład tutaj lampę już postawiłem sobie na skrzynkę obok łóżka, ale stwierdziłem, że ostatnio trochę rozmawialiśmy o upiększaniu, właśnie pokazywałem, jak robię tutaj takie upiększenia na zewnątrz, dookoła i pokazywałem, jak tam parę rzeczy robiliśmy w pokoju do zaklęć, więc dzisiaj, żeby nie było monotonnie, nie będziemy budować, nie będziemy dekorować, to pewnie zrobimy dopiero w następnym odcinku albo za dwa odcinki, natomiast dzisiaj zajmiemy się mapami, kartografią i zwiedzaniem, odkrywaniem trochę świata. Stwierdziłem, że cały czas kręcimy się w kółko tutaj tylko w naszym terenie, więc popłyniemy sobie gdzieś dalej, pozwiedzamy, odkryjemy po prostu kawałek świata, żeby zobaczyć, czy coś ciekawego w okolicy jest. I teraz wiadomo, moglibyśmy pójść po prostu odkrywać sobie świat, ale lepiej od razu to robić z mapami. I teraz jak robimy mapy? Do robienia map potrzebujemy przede wszystkim papieru na początek, oczywiście. Robimy sobie troszkę więcej papieru. Ok, mamy papier i najlepiej zrobić sobie stół kartograficzny, czyli robimy 4 drewna, 2 papieru i mamy stół kartograficzny. I teraz gdy mamy stół kartograficzny, to możemy sobie robić z nim fajne rzeczy, ale najpierw stworzymy sobie mapę. Mapę taką wyjątkową, która będzie nas pokazywała i potrzebujemy żelaza i czerwonego proszku. I teraz już mówię, o co chodzi. Robimy sobie kompas, chyba tak to się robiło. Tak, mamy kompas. I dzięki temu możemy stworzyć sobie mapę. O ile dobrze pamiętam, to wyglądało to tak na Java Edition. Tak, i mamy pustą mapę. Ok, i jest pierwsza mapa. I teraz zobaczcie, gdy my sobie tą mapę, sorki, wyjdziemy tutaj, mapę weźmiemy, no to ona jeszcze tak w ogóle na niej nic nie widać. Klikam prawym przyciskiem myszy i proszę, mamy tutaj mapę w takim bardzo dużym przybliżeniu, widać, co jest dookoła. Tak naprawdę póki co tylko tutaj mamy ten pomost dobrze widoczny na mapie i trochę okolicy, trochę przyrody, ale tą mapę możemy sobie dzięki temu kartograficznemu stołowi powiększyć, czyli teraz mamy większą i zobaczcie, i już jesteśmy dalej oddaleni. Jak widać, chyba jesteśmy na samym brzegu mapy i ją można oddalić aż do czwartego poziomu, czyli mamy oddalenie, mamy jeszcze jedno i teraz jak włożę, aha, tutaj mamy jeszcze jedno, czy już nie? Nie, już nie mamy, ok. Czyli po prostu mamy już najdalsze oddalenie? Nie, to nie jest najdalsze oddalenie. Jeszcze można jeden poziom oddalić, tak jest. I teraz już chyba będzie najdalsze? Nie, też jeszcze nie moim zdaniem, czyli jeszcze jeden, już mamy mapa 3, a mapa 4 chyba to będzie najdalsze oddalenie. Tak, i to jest najdalsze oddalenie i niestety jesteśmy w samym rogu mapy, a może i stety, bo wam zaraz pokażę, jak sobie poradzić z następnymi. Ok, i teraz gdy już to włożymy tutaj i włożymy papier, no to jest przekreślone, nie możemy tej mapy powiększyć, bo już jest oddalenie największe. I teraz chciałem pozwiedzać trochę płynąc łódką, więc w tamtą stronę, ale w takim razie zmienimy sobie plan, żeby poodkrywać sobie naszą mapę. I teraz tak, ja zrobię sobie jeszcze jedną mapę, tak, tylko nie będę jej jeszcze otwierał, więc zrobimy sobie kompas. OK. I zrobimy sobie, czekajcie, zobaczymy, czy na Java Edition, bo na Bedrock Edition można to było zrobić po prostu tak i była mapa lokalizacyjna. Tutaj nie można, czyli na Bedrock Edition jest to tańsze jak gdyby. Kosztuje mniej papieru, bo można za pomocą jednego papieru zrobić sobie mapę lokalizacyjną. Dobra, i tu mamy kolejną mapę, więc na początek Wam pokażę, po co zabieramy ze sobą taką kolejną czystą mapę, po co zabieramy sobie trochę papieru, zrobimy sobie go więcej oczywiście, i po co zabieramy ze sobą stół kartograficzny, bo na wyprawy warto, jeśli chcemy odkrywać nową mapę, jeśli tylko tą, no to nie warto, ale jeśli chcemy odkrywać więcej, to warto go ze sobą zabrać. Czyli mamy pustą mapę, mamy bieżącą mapę, mamy papier, mamy stół kartograficzny, mamy banery, o właśnie, jeszcze banery, już pokażę, biały sztandar to się nazywa tak naprawdę, robimy sobie i tak jak widzicie tutaj nazwałem ten baner wioska, czyli jeśli znajdziemy jakąś wioskę, to zaznaczymy sobie to na mapie i będzie to nazwane wioską, więc bardzo fajnie, bo będzie na mapie napisane po prostu, co mamy. Oczywiście możemy sobie te sztandary też kolorować i na mapie je zmieniać, ale nazwałem go w kowadle. O właśnie, jeszcze to miałem powiedzieć. Sztandar można nazwać tak, jak zmieniamy przedmioty, nazwę przedmiotów, to tak samo sztandarów też można zmienić nazwę, więc po to nam też powiedzmy trochę wełny, żeby gdzieś te sztandary sobie robić. Co jeszcze na podróżowanie? Oczywiście łóżko, żeby w razie co pójść spać. To nam bardzo potrzebne. Sporo jedzenia, więc jeszcze troszkę sobie jedzenia weźmiemy, bo będziemy dłuższą chwilę zwiedzać. I jeszcze co nam może być potrzebne? Zapas drewna mamy na wszelki wypadek, zbroję, wszystko mamy, łóżko mamy i łódka jeszcze. O właśnie, jeszcze łódka nam się przyda. Zrobimy sobie łódkę, bo będziemy być może gdzieś pływać, więc łódka też nam się przyda. Łóżko bierzemy po to, bo jak przyjdzie noc, to żeby sobie pójść od razu spać. I teraz tak, mamy tą mapę. Najefektywniejszym sposobem odkrywania mapy jest po prostu rozpoczęcie od krawędzi, czyli pójdziemy sobie na przykład tutaj do narożnika samego, tutaj do samego narożnika.
W ten sposób, aż odkryjemy mapę i po prostu później skręcilibyśmy sobie w dół. Konkretnie teraz tak jak idę, to w prawą stronę i odkrywali kolejną krawędź mapy. Nie? Kolejną krawędź wypłyniemy sobie zaraz, bo teraz nie widać. Ok, i skręcam sobie w dół, patrzę, czy tutaj nam się nagle życie nie zawali. Kolejna w ogóle jaskinia będzie trzeba tu pozwiedzać i idziemy sobie wzdłuż, zwiedzamy. Oczywiście szłoby to troszkę szybciej, mając konia i naprawdę byśmy mogli szybciej płynąć, ale jeszcze to chyba w jednym z najbliższych odcinków połowimy sobie wędką skarby, może uda nam się zdobyć siodło i wtedy zdobędziemy konia, bo siodła nie można wytworzyć, można je znaleźć w skrzyniach, gdzieś w skarbach albo wyłowić wędką właśnie, nie? No i teraz tak sobie byśmy szli, szli, szli tutaj aż do samego dołu, do dolnego rogu mapy. Natomiast ja dzisiaj tego jeszcze Wam nie będę pokazywał, bo sobie po prostu zawrócimy, odkryjemy z tej strony mapę i przejdziemy na teren drugiej mapy, żeby Wam pokazać, po co wziąłem stół kartograficzny i po co tacham ze sobą papier i tak dalej. I może uda nam się znaleźć coś ciekawego i oznaczyć właśnie sztandarem na mapie. To też bym pokazał, jak to zrobić. Albo po prostu spauzuję nagranie, żeby film nie był zbyt długi i aż znajdę w końcu coś ciekawego, żeby Wam pokazać. Bo tutaj w okolicy mamy dosyć, nazwijmy to, dziewicze tereny, nic w pobliżu się nie dzieje, nie mamy tutaj jakichś fajnych rzeczy do zaznaczenia na mapie, nie ma takiej potrzeby. Także pójdziemy sobie z tej strony, żeby jeszcze kawałek jej odkryć. Po to bierzemy łóżko, bo jak zaraz będzie noc, to żebyśmy nie musieli walczyć z mobami, tylko po prostu się prześpimy. Ok, jeszcze kawałeczek, jeszcze kawałeczek, żeby odkryć tutaj też z tej strony mapę i podejdziemy do krawędzi. Pokażę Wam, co tam dalej można sobie robić. Ok. I zaraz będzie trzeba iść spać. Włożymy sobie tutaj łóżko. Też jesteśmy dosyć głodni. Ok, dobra, już postawimy łóżko. Można spać, można spać. Już jest nocka. Ok. Wstajemy, zabieramy oczywiście łóżko dalej ze sobą i idziemy, odkrywamy dalszą część mapy. Byle żebyśmy tylko nie natrafili na jakiegoś creepera, który nas tu znienacka po nocy zaskoczy. Ok, i idziemy w tą stronę.
Tutaj jak pływamy, to jest trochę przybliżony ekran tej mapy, dobrze nie widać, ale zaraz sobie z wody wypłyniemy, o właśnie w ten sposób. Co jeszcze ciekawe też, to jeśli chcemy na przykład mieć miecz w ręku, bo wiemy, że jesteśmy na przykład, nie wiem, nocą w niebezpiecznym terenie, to mapę można też sobie wsadzić tutaj w drugą rękę i wtedy tutaj normalnie też ona się odkrywa, a my możemy sobie mieć miecz pod ręką i w razie co się najzwyczajniej w świecie bronić. Ok, idziemy, idziemy. I postaram się po prostu wyjść kawałek za granicę mapy. Kawałeczek dosłownie. Już powinna wtedy pojawić się na mapie chyba taka kropka. O właśnie, to znaczy, że teraz jak na mapie pojawiła się kropka, no to już jesteśmy za naszą mapą. I teraz, gdy jesteśmy już za naszą mapą, którą aktualnie... O, pszczółka. Pszczółka, gdzie ty tam lecisz, pszczółka? Trochę się zapędziłaś. Nie nurkuj, bo nie wrócisz. Nie nurkuj, pamiętaj, ty nie lubisz wody. Okej, jak jesteśmy już na innej mapie, no to bierzemy sobie pustą mapę i wtedy ją odkrywamy. I już widać, tu mamy nowy, nowy teren. Aż zrobię sobie screena. O, chociaż teraz mapy nie widać, to trzeba zrobić z tym. Zrobię sobie aż screena. W ten sposób. Ok. I teraz jeszcze Wam jedną rzecz pokażę. O, wyjmę mapę i jak mam dwie ręce wolne, to tą mapę możemy oglądać tak w ten sposób z bliska. I o ile przy tej takiej dużej mapie nie jest to potrzebne, przy takim dużym przybliżeniu nie jest to potrzebne, no to już robi się ciekawiej przy tym dalszym przybliżeniu. O właśnie, bo teraz trochę więcej szczegółów na mapie widać, ale my sobie zostawimy dalszą. No i teraz, jeśli zwiedzacie gdzieś krawędź dalszej mapy, no to po to braliśmy ze sobą stół kartografa, żeby postawić i tą nową mapę oczywiście powiększyć. Oczywiście powiększyć, czyli mamy mapę raz, mapę 2, mapę 3 i mapę 4. I teraz już będzie zablokowana, zgadza się, i jest zablokowana. Więc tutaj już nic więcej nie zrobimy i mamy tą mapę. I teraz możemy sobie płynąć dalej. I w ten sposób, jakbyśmy mieli też drewno, stół rzemieślniczy, możemy sobie następny robić kompas i odkrywać kolejne tereny. I słuchajcie, ja kawałek... Aha, jeszcze jedna rzecz, łódkę zrobiliśmy. Jak łódkę postawimy, to możemy sobie szybciej poruszać się. Niestety mapy nie widać, jak wiosłujemy, no bo ręce mamy zajęte wiosłami, wiosłujemy, więc mapy jak gdyby nie używamy. Na Bedrock Edition wtedy mapę i tak widać, nawet jak wiosłujemy, więc tutaj musimy sobie, czekajcie, przepłyniemy do krawędzi, w ten sposób odkrywać. I ja teraz na chwilkę spauzuję nagranie, popłynę troszeczkę dalej, bo może uda mi się znaleźć wioskę albo coś innego ciekawego i chciałbym Wam na zakończenie odcinka po prostu pokazać, jak można oznaczać pewne punkty na mapie. Niestety ten sposób działa tylko na Java Edition. O, mamy chatkę wiedźmy, ale to nie dzisiaj, to sobie tu wpadniemy w jednym z najbliższych odcinków, nie dzisiaj. Niestety ten sposób ze sztandarami działa tylko w Java Edition, w Bedrock Edition nie, nad czym ubolewałem mocno, gdy grałem na Bedrock Edition, bo też grałem, ale no już teraz jest Java i jest lepiej. Także słuchajcie, ja na sekundę dosłownie pauzuję, odkrywam kawałek mapy i będziemy patrzeć, czy coś ciekawego uda się znaleźć. Także do zobaczenia za chwilę. Pierwsza ciekawa rzecz, którą znalazłem i oczywiście nie będziemy jej oznaczać na mapie, bo to bez sensu. Portal zrujnowany nam nie jest potrzebny. O, czyżby nam magma wciągała łódkę? Tak, pewnie nam magma wciągała łódkę, a jak? Dobra, więc mamy zrujnowany portal, także nie widzę niestety skrzyni, powinna gdzieś być skrzynia, jest, ok. Nie będziemy tego oznaczać na mapie, ale sprawdzimy sobie, co tutaj mamy. Dużo bryłek żelaza, dziwne, złote buty z niezniszczalnością 3 i to dwa razy, całkiem spoko. Złoty kilof z wydajnością 3, klątwa znikania, złota łopata to chyba nawet nie będziemy brać z klątwą, po prostu tej łopaty zostawimy ją najzwyczajniej w świecie. Ale mamy też obsydian. Ok, no to by było na tyle. Moglibyśmy sobie oczywiście ten obsydian wziąć albo tutaj zbudować kolejny portal, chociaż jeszcze nie mamy pierwszego. Na pewno weźmiemy sobie złoty blok, bo złoty blok to 9 sztabek złota, także przyda nam się. I możemy sobie wziąć magma, wciąga nas, o tutaj w ogóle pali, czekajcie, właśnie nad tą wpłynę, wciąga nas w dół, czyli przydaje się do wind wodnych tak dalej, więc sobie weźmiemy jej troszkę. Czekajcie, mamy ją, mamy, dobra, weźmiemy ją sobie, przyda nam się na później. Ale nie taki jest cel dzisiejszego odcinka, więc tylko sobie weźmiemy 4 sztuki szybciutko. Ok, i tą jeszcze. I tyle nam na razie wystarczy. A ja płynę dalej i oczywiście widzimy się za chwilę. Hej! I jest, udało się, przepłynąłem kawał drogi, tak jak widać tutaj po mapie. I jest wioska, a przynajmniej na razie jedna chałupa. Tą jedną chałupę widzimy, mam nadzieję, że tu jest więcej tych rzeczy. Shiftem wychodzimy z łódki. Co ciekawe, shiftem wychodzimy w Java Edition, a spacją w Bedrock Edition. Jest wioska, tylko póki co dwie chałupy. Nie, jest więcej. Dobra, więc sobie sprawdzamy, co tutaj jest, albo nie, nie będziemy sprawdzać, co jest. To myślę, że jest dobry temat na kolejny odcinek, żeby pokazać Wam, co można znaleźć w wioskach, jak tutaj handlujemy z wieśniakami, jakie skarby można tutaj znaleźć, jak mogą też wioski pomóc w inny ciekawy sposób na samym początku, chociaż tutaj nie widzę żadnych... A nie, jest ktoś, jest ktoś. Dobra, to sobie tylko dokończymy ten temat, o którym mówiłem, czyli Sztandary i oznaczanie mapy. Mamy wioska, ten sztandar, wieszamy go sobie tutaj gdzieś w pobliżu i prawym przyciskiem myszy klikamy na mapę, mapą na baner. I teraz zobaczcie, mamy na mapie biały baner, biały sztandar, który oznaczył nam wioskę i nawet jest napisane wioska, więc bardzo fajny sposób na oznaczanie map i na zbieranie tych map, tworzenie dużych map, bo co ciekawe, można jeszcze mapy wkładać w ramki. Te, w które Wam pokazywałem w ostatnim odcinku, że wkładasz jakiś przedmiot i wisi na ścianie, to można tak fajnie mapy wkładać, ale to już pokażę w następnym odcinku, bo dzisiaj nie będę wracał. Dzisiaj tutaj w wiosce zakończymy sobie ten odcinek i w kolejnym odcinku pokażę co i jak z wioskami. Zobaczcie, tam jest żelazny golem, tutaj mamy wieśniaka jakiegoś, mamy tutaj dużo stacji roboczych różnych, o tu nawet zobaczcie, jest stojak ze zbroją i można z nimi sobie pohandlować, można zdobyć trochę jedzenia na początku. No jest tutaj naprawdę sporo, dużo ciekawych rzeczy. Ale na dzisiaj to już wszystko, mapy sobie temat zakończyliśmy, także dzięki serdecznie za uwagę, cieszę się, że byliście ze mną. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybować mój kanał i jeśli chcecie, to oczywiście komentować. Komentować, chętnie porozmawiam, chętnie podyskutuję w komentarzach, także piszcie, piszcie śmiało. Na dziś to już wszystko, trzymajcie się, na razie, cześć, do zobaczenia.